W tym zadaniu mamy podać współrzędne środka i promień okręgu o naszym równaniu. I w podpunkcie A mamy x minus 2 do kwadratu plus y minus 5 do kwadratu jest równe 16. Zatem nasze r do kwadratu jest równe 16, a r to jest 4. Czyli możemy odczytać, że środek okręgu ma współrzędne S i to są punkty 2 i 5. Natomiast promień tego okręgu jest równy 4. W podpunkcie B mamy, że nasze r do kwadratu jest równe 9, czyli nasze r to będzie 3. I tak samo punkt S ma współrzędne 4, tu mamy plusa, we wzorze mieliśmy minusa, czyli będzie minus 5, a nasz promień to jest 3. W podpunkcie C r do kwadratu jest równe 100, zatem r jest równe 10. W podpunkcie D r do kwadratu jest równe 225, a nasze r to jest 15. W podpunkcie E r do kwadratu jest równe 2,7, czyli nasze r jest równe pierwiastek 2,7, czyli to jest równe pierwiastek 25 dziewiątych i jest to 5 trzecich. W podpunkcie F nasze r kwadrat jest równe 10, czyli r będzie równe pierwiastek z 10. W podpunkcie G r do kwadratu jest równe 45, czyli r to jest równe pierwiastek z 45, a będą to 3 pierwiastki z 5. I został nam podpunkt H. R do kwadratu jest równe 8, czyli r to będzie 2 pierwiastki z 2.